No powiem wam, że tak chodzę i już od dobrych 20 minut nic nie znalazłem, a teraz jakiś taki... Tak jest! My znowu tutaj. No nie? Ale nuda, ciągle to samo pole.
Ojej.
<laughs> Ojeju, jeju.
Ojej.
No dzisiaj tak sobie włączyłem YouTube. I o, patrzę, Lony ma nowy odcinek. No i jak tak obejrzeliśmy, to ho, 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 trzeba by jechać.
A mieliśmy dzisiaj nie jechać.
A mieliśmy dzisiaj nie jechać. No, bo się zaległości w domu porobiły z różnymi rzeczami. Ja miałem zmontować jakiś odcinek, ale też może trochę wytłumaczenie, ale kurczę, naprawdę komputer mój, na którym ja to robię, jest już taki troszeczkę, no trochę upierdliwe jest robienie na nim. No ale dobra, mniejsza o to. Jesteśmy i bierzemy się do roboty. Pierwsza misja odnaleźć digerka Natalii, bo go tutaj gdzieś wczoraj położyła i se poszła i leży gdzieś tutaj. Całe szczęście, że właściciel nie podjechał i nie zaorał. Chociaż dzisiaj jest święto, więc raczej by dzisiaj tego nie zrobił. No dobra, znowu słowotok, jak zwykle. Także lecimy z tematem i do pierwszego. Mam tutaj pierwszy sygnał. Taki troszeczkę pomieszany. I to takie pomieszanie z poplątaniem wskazywałoby na to, że jest to jakiś żelazny kawałek czegoś tam. No tutaj jest. Dokładnie. Dlatego trzeba szukać dalej, trzeba znaleźć skarby. Pierwsza monetka dzisiaj to 10 fenoli. No. Czyli wygrałem. Tylko nic nie wygrałem. Szkoda. Mogliby jakie nagrody rozdawać albo coś. Byłoby trochę ciekawiej. Hiu, chyba się to nazywa jakaś kaczyna. Albo coś takiego. O.
Co tu pisze? 7 rzymskie BR 85 LW. I jakieś wybite jeszcze 380, nie, 356. No powiem wam, że tak chodzę i już od dobrych 20 minut nic nie znalazłem, a teraz jakiś taki... Tak jest! To jest chyba pieczęć. Tylko już łamana. Przełączyłem się na telefon, bo warto. I tak, no powiedzcie mi, czy to nie jest pieczęć. Super. To ucho, ten uchwyt do trzymania, on niestety się już ułamał. Ale co z tego, skoro mam całą stopkę. Huhu. Petarda. Naprawdę super. Nie ma co narzekać. Teraz jak coś wyjdzie, to grubo. O, Natalia tam jest. Idzie tam. Widzicie ją? Kurczę, gdzie mi słońce świeci w oczy i nie widzę, gdzie ona jest. O, tam jest, tu jest. Grzebie. Dorwała się do tego simplexa i ja mówię, kurde, leciutkie, bez kabelka i terete, terete i ogólnie zadowolona. No i ja też jestem zadowolony z takiego czegoś. Kto by nie był. Jaką plombę znalazła i jaki medalik jej wpadł. No po prostu.
To jest tu plomby. To jest ten korona.
Mhm. No, no, no.
Chyba Bayernu.
Herb z koroną. Pokaż to. Ja cię kicham. No masakra.
Cieszę się.
Jakie rzeczy tu jeszcze leżą? Szok.
No i no czekać aż przeora.
No jak przeora, to będzie naprawdę fajnie. No, ta medalik, a ja przecinak. Kurczę. Jaki już rozklepany. Nie chcę wyostrzyć, o.
Ale fajnie się kopa.
No. No, fajnie w sumie. Fajny dzień. Nie ma co narzekać. Piękna pogoda, o wiele lepsza jak wczoraj. Wczoraj to niebo było takie ohydne. Nie było w ogóle niebieskie, było jakieś takie szare, przejrzyste, nie, powietrze w ogóle nie było. Dziś jest o wiele bardziej przejrzysto. Co to jest? O kurcze. Kurczaki.
Też coś mam, ale nie
Bardzo ładne.
Bardzo ładne. To było kiedyś okrągłe. A teraz jest spaghetti.
Bije jak
No, bardzo ładne ma te. Tutaj ma bardzo ładne wzorki.
Bije jak na sreberko, ale to chyba nie będzie sreberko.
No nawet mi ciśnienie nie podnosi. Z tymi sreberkami dzisiaj.
Nie, widać śmieć.
Pokaż.
Tu jest coś. Co to jest? A, kibel.
No, to oddaję.
Goła.
Fajne.
Fajne, no.
No. Dziś to już druga. Druga obrączka ptasia. 88C 921 rzymskie 7BR. No. Fajnie. Z tej strony tutaj można powiedzieć, że w zasadzie nie tknęliśmy. Tylko tak przelotem. Ja tutaj chyba na jednym odcinku kopałem, co wypadła mi ta zapalniczka i 5 kopiejek, o ile dobrze pamiętam. Czy to nie wiem, czy to było w jednym odcinku. Nie, to nie było w tym samym odcinku. Okej, mniejsza o to. Nie obyłoby się bez ucieczki, no nie? Wszystko rozumiem. No gdzieś jakaś taka ozdóbka chyba, albo coś z czegoś. Z motywem żołędzia, czy żołądzia. No tutaj widać typowo, że to jest żołądź. <laughs> Jakaś tabliczka znamionowa z jakiejś tam maszyny. Została wyprodukowana we Freudenbergu nad rzeką Men. A my tam wczoraj byliśmy. Taki przypadek. O, jakiś guziczek. No, Simplex wymiata.
<laughs> No dzisiaj daje radę, naprawdę.
No, nie ma co. Ładny guziczek. Mógłbym nawet kiedyś pozłacany, bo widać taki ślad złoty. Fajne.
Fajne, no.
Fajne, fajne gratki. No, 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 no.
No już mi się podoba dzisiaj dzień.
No. Mnie ta kukurydza dzisiaj, kurde, dobije jakoś po prostu jak obijam tą cewką o te badyle,
A ja sobie tak chodzę na spokojnie.
to mnie nerwa bierze. I znów plomba. Chyba druga dzisiaj u mnie. Chyba? Kurde, jaką ja mam pamięć dobrą. Dajcie chwilę.
No nie, no ja dzisiaj plombę przecież wykopałem, gdzie ona jest. Tam. Druga jest i koniec. Tak powiedziałem i tak jest. Znów. Znów. Wczoraj to samo trafiłem. Albo podobnego. A tak! Taka resztka bez głowy, bez nóg, totalny destrukt. Tak, ustaliliśmy z Nati, że jeszcze chwilka i skoczymy na łąki, żebym się mógł odstresować od tych badyli wystających.
Wygląda jak bohemia.
Ale ma rakiety. Skurczybyk.
Naprawdę duży.
No. No i przy samym zejściu z pola jakiś taki łysy guzik się trafił. No i tyle. Idziemy teraz sobie zrobić taką krótką przerwę na coś dobrego. Może jaką kawunię? No nie wiem, zobaczę. <laughs> Ta usłyszała kawunia i już się tu w moją stronę patrzy. No, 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 magiczne słowo padło. I już się jej puszka cieszy.
To jest słowo klucz.
Słowo klucz, tak, dokładnie. Także my udajemy się teraz na małe co nieco i za chwilę się widzimy. Ach, ta łąka, piękna łąka. Dobra, znowu jesteśmy na tej łące. I zobaczymy, no. Może jeszcze coś odda, może nie. Humor już mi się poprawił. Zjadłem sobie loda, kawą popiłem, pączka zjadłem. Nati też. No, także puszki się nam cieszą. I tyłki się nam cieszą. <laughs> Dobra, bez pitolenia jedziemy z koksem, bo 2 godziny, 2,5 mamy czasu, żeby no co, żeby nie kopać po zmroku, nie? Chociaż ostatnio się to nam tak już prawie do zmroku chyliło, bo zwinęliśmy się stąd do 8:30. No i oczywiście jeszcze na koniec się syndrom włączył niespokojnego powrotu do auta, no i tak to jest. Dobra, stroję do gruntu i jadę z koksem.
Łocie kruca fuks. Ale dziwna plomba. A jaka ładna, czytelna. Ale duża, ładna. Jeszcze nawet ma przy sobie kawałek tego drucika, który zamykał się w plombie. Troszkę psiknę wodą. Ja to chyba wszystkim na nerwy teraz wjeżdżam z tą moją poprawną polszczyzną. No tam. Ryder, coś tam. Coś tam. O, odpadł ten drucik, no ale to i tak było do przewidzenia. No ale coś takiego. Ja to w domu pięknie wyczyszczę, tak żebyście byli zadowoleni. A na pewno będziecie, bo ja mam bardzo fajne czary w domu. Ja to ładnie wyczyszczę. Tak jest. Dobra. Ja mówiłem od razu, że trzeba tu przyjść, bo tutaj są lepsze fanty. To nie, ona woliła tam grzebać. No dobra, no. A co mi tu teraz spadło? 500 marek. 500 marek w aluminium. Szkoda, że nie w złocie. No, ojeju. Wielka to różnica. Nie wiem, czy coś widać. No zresztą i tak będziecie mieć zdjęcie. Albo już macie. No 500 marek, no. Jestem bogaty. Sypią się moniaki jeden za drugim. 10 fenoli. Cesarskie, pięknie, pięknie. No ty tam jakiegoś gołego guzika znalazła, ale wstydziła się go pokazać, bo goły był. No też się nie dziwię, też bym nie pokazał. Ja się też wstydzę, ale jednak pokażę. Nawet pindola nie ma, taki golas brzydki.
Prawie bym ją trafił. Jakaś taka obrączka. No i zaś spadła. No to raczej męska. Duża. Tak jest. Jakaś taka miedziuszka. Lepiej widać chyba teraz, nie? Wielkość. Tak. No i fajnie. Dosłownie tylko zszedłem na ścieżkę tutaj przy tej łące i wpadł mi jakiś guzior i też był jakiś herbowy, bo ma tutaj na sobie te lilie herbowe tak zwane, o ile dobrze pamiętam. No więcej nie widzę. No ale ląduję do pudełeczka i zerknę tutaj. Nic więcej nie ma. Kurczę. No to ja się tutaj po tej ścieżce przejdę. Może coś tu wyjdzie. Drugi fanciur, stara obrączka. Troszkę zgnieciona. Jest pierwsza monetka na tej ścieżce. 10 fenolów Republiki Niemieckiej. A jak na razie to się tutaj tylko same łuski sypią. Tutaj w tym miejscu szczególnie. Już kilka wyjąłem. Nawet bez kopania, bo po strzale one spadają na wierzch i sobie po prostu leżą. Dobra, patrzcie na to. Tere. To chyba jakaś stołówka kiedyś była, ja nie wiem, ja już po prostu nie rozumiem. No, jednym z ostatnich sygnałów dzisiaj będzie jeden fenolek cesarski. Taki dosyć ładny. I mamy teraz 7:30. My będziemy już się chyba powoli brać. Ja idę w kierunku Natalii i zobaczymy, co ona powie. Jeśli będzie miała jeszcze ochotę pochodzić, to zostaniemy. A jeśli stwierdzi, że też chce już jechać do domu, w sumie to ja nie chcę jeszcze, nie? Ja jeszcze dzisiaj się nie najadłem.
No, także za chwilę będę przy Natalii, pogadamy, uzgodnimy i zobaczymy, co dalej. Tak. Mój ostatni sygnał to gaciak, który jak zwykle z moich pokracznych rąk coś wypada, który właśnie wypadł mi z ręki. Dobra, kurde, to jakbyście gaciaka nie widzieli. No i tak, my się już bierzemy do chałupy. To jest ostatni dołek dzisiaj. Zrobiło się dosyć zimno. Wiaterek się taki chłodny ruszył. I dobra, no. My się z wami żegnamy. Fajnie było, fajnie się kopało. Pogoda była naprawdę wyborna. Idealna na wykopki, nie za ciepło, nie za zimno. Dobrze. No to popatrzcie sobie jeszcze na te okolice i ten. I tyle, no. Z naszej strony to wszystko. My lecimy do domu. Pa!